Mówi się, że dzieci i ryby głosu nie mają. Nie tym razem. W czasie ferii to one mogą zdecydować, jak będzie wyglądał ich dzień. Jednego dnia mogą postawić na sport. Siatkówka czy inne dyscypliny sportowe nie tylko poprawiają kondycję fizyczną, integrują z rówieśnikami, ale też poprawiają samopoczucie.
W środę też wielka gratka dla miłośników koszykówki, jako że jutro będą zajęcia prowadzone nie przez byle kogo, przez mistrza koszykówki, byłego reprezentanta Polski Andrzeja Pluty.
Kolejnego dnia mięśniom dajemy spokój i wybieramy coś relaksującego i zabawnego. Film. Tych pod dostatkiem ma Centrum Kultury Karolinka, które do ferii przygotowało się wzorowo.
Seanse kinowe, każdy wtorek, każdy czwartek, aż dwie projekcje każdego dnia, adresowane głównie do najmłodszych, chociaż, chociaż starsi pewnie też by się na nich nieźle, nieźle bawili.
Centrum Kultury Karolinka zaprasza nie tylko dzieci, ale też ich rodziców, całe rodziny.
Uruchomiliśmy w tym roku zajęcia rodzinne. Zapraszamy na całe rodziny, mamy, ojców ze swoimi pociechami na zajęcia popołudniowe realizowane gdzieś około siedemnastej, osiemnastej godziny.
Po ćwiczeniach i relaksie pora na kreatywność. Tej nie trzeba szukać daleko, właśnie tutaj, ale bez obaw. Zajęcia nie mają nic wspólnego z lekcjami, tu panuje swoboda, a organizatorzy wypoczynku wyszukują dla dzieci tylko to, co najlepsze.
Z tego co wiemy, dzisiaj i chyba jutro idziemy do kina i jest też organizo- organizowany kulig.
Graliśmy w kosza, mm, też y, graliśmy w piłkę nożną.
Dzieje się wiele, a będzie się działo jeszcze więcej. Dzieci czekają na kolejne atrakcje.
Przede wszystkim kulig, ale zależy od pogody, bo nie wiadomo, jaka będzie i czy będzie dużo śniegu.
Czy będzie, o tym zdecyduje pogoda, ale i bez niej ferie będzie się działo.